Hej, cześć, witajcie w kolejnym materiale z Black Mesy. Czemu ja tak to powiedziałem, nie mam pojęcia, ale dobra, ruszamy dalej. Okej, czekajcie, sprawdzę tylko, którą mam godzinę. Okej, już wiem. Możemy grać dalej. Apteczki. Tu nic nie ma. Gra się jeszcze wczytuje. Okej, power up. Kolejny poziom. Niech oni się tam strzelają na razie. Ups, asa, coś tam dużego jest. What the fuck? Co to jest? Oszuku. Mnie tu nie ma. Yy. O, shit. Chcesz granata? Masz. O, zabolało. Serio? Na ciebie to nie działa? Chwila, może on chce ze mną porozmawiać. O, chyba nie za bardzo. Jeszcze was tu brakowało. The fuck. Kolejny jakiś... Nie wiadomo skąd przeciwnik. Co oni chcieli tu wyhodować? Tak na marginesie. Już rozmawiamy o tym.
Oh, Jesus. You don't know how close you were to getting one between the eyes. Listen, mister, if you could get the power on, that train down there will take us to the surface.
Dalejemy do setki.
I would try myself, but it's a long way down to the generator room, and there's things in the way.
Czyli mamy gdzieś tam iść, coś włączyć, bla bla bla. Power off. Słodko.
Don't want to jump the gun or nothing, but looks like you can handle this one yourself.
Tam jeszcze nie idziemy. Aż cholera. Nie ma opcji. Musimy. Ich tu było więcej, ja to wiem. Nie wiem, gdzie się podzieli. I po co was tu tyle? Tu nic nie ma. Nikt ich nie zapraszał. Chociaż no nie wiem, może. Może ktoś ich zapraszał. Na pewno nie byłem to ja. Życie. Dzięki. Ha, byłem szybszy. Niż ty się obróciłeś. Hmm. To nie ja. Ja nie chciałem. Ja was poskładam, ale to później. Po programie. O nie, znowu ten... Ten coś. Tu mamy drabinkę.
Znowu ten śledź. Czekajcie, jeszcze tutaj mamy drabinkę. I na trójeczce też coś jest. Dobra, tu mam trochę amunicji. Dobra, i to. Ciekawe, co tu nas czeka. Okej, znowu wczytywanie. Znowu nie wiem, co mówiłem ostatnio. No, serio, wieżyczki. Cholera, dobra, bynajmniej nie ma już tych. Nie ma już ziarnistości. Poproszę zapis. No, mało brakowało, żebym strzelił z tego. Jeszcze jeden. A mogłem zrobić takie coś i byłoby z głowy. No cóż, oni mogli tu trafić. Jakby mnie mieli z głowy. Cholera, trochę was się tu nazbierało. Mamy życie. I coś, co możemy prawym przyciskiem użyć. Zapis. No. Teraz to jest czysto. Oż ty gnoju.
Aha, to były granatniki. No serio? Dobra, dajcie mi się zabić. Tak, schrzaniłem, wiem. Boże, czy te granaty zawsze latają tam, gdzie nie powinny? Ach, te strzelanie. Dobra. Zapis. Widzicie. Jak się już wie mniej więcej, co gdzie jest, to już nie ma takiej zabawy. Się nie ginie. No, do siedemdziesięciu pięciu się ładujemy, nieźle. Skoro tak dużo tego jest. Co? Nie da rady? Szczerze, nawet nie ma po co. No trudno. Oj. Co ty robisz, gra? Stop. Mm, coś czuję, że będzie dużo biegania. A, ale kartonu? Dzień dobry. Ja po zwłoki. Cóż, mamy znowu te lasery, tylko ja nie wiem, wiecie, czy... My gram na normalu, tak? Ja nie wiem, czy oni na normalu przypadkiem nie będą... Może nie, że omijać tego, ale chodzi mi, że nie będą w to wchodzić. Albo inaczej, nie będą przychodzić do nas, o. Tak powiem.
No cóż, tu też nic nie ma. Zostają nam schody. Takie dziwne, bo zniszczone. I winda. Tylko czy winda działa? Gdzie to było tutaj? Ha. Winda nie działa, czyli schody. Gdzie uciekasz, świniak? Wracaj. Jeszcze żyje. Dobra. Czyżby świniaki były załatwione? Nie. Trzeba nieźle przymierzyć wtedy ich bańkę. To zauważyłem, wtedy padają. Ale cóż, ja nie jestem znawcą. Tam jest woda. To najpierw pójdźmy tutaj. Hmm. No cóż, nic nie możemy zrobić na razie, bo jakby nie ma energii. Spoko. Jeszcze tutaj jest pięterko do zaliczenia. I... I to jest ostatnie. Tu mamy te wiatraki. Ten jest wyłączony. Będziemy się teraz zagadkować. To jest chyba tamta winda. Nic nie możemy zrobić. Tam leżą trupy. Hmm. L3ikmer, masz za mały mózg. Nie ogarniasz tego. Została nam woda. Której szczerze najbardziej się boję, bo jakbym chciał znowu pływać, to, to nie ogarnę. No ale dobra. Trzymamy się.
Chyba działa, co? Aha. No to idziemy do góry. Się zdaje, że się podświetliło, że jest... Że jest moc, ale nie włączona. Sprawdzimy. Dobra. To działa. Wiatraki się... Serio? Oba wiatraki działają. Za słabe są. No to idziemy do góry. Tutaj. O shit. O o. No cóż. Nie jestem kamperem, panowie, żeby nie było potem problemów. Co jeszcze, że to będzie miłe przywitanie. Co, nie zdejmę tego teraz. O, o. To byłby zły pomysł, jakbym ja tam stał. Dobra, zapiszmy i ja wiem, że tu będzie bolało. Tak więc strzelba chyba będzie dobra. Z której strony mi będą? Z tej. Dobra. Jakoś to ogarnęliśmy. Nie wiem, czy to jest wszystko. No dobra, idziemy. Sorry.
No panowie, no czasami boli, no. Czasami się dostanie po głowie. Okej, no niby wiatrak tu działa, tylko czy on nie działał? Chyba nie. Zapiszmy. Żadne do it. Wychodzimy stąd, zamykać drzwi. Dobra, nie to chciałem zrobić, no chciałem wyjąć rewolwer. Jakoś nie wyszło mi. Bywa. Zapiszmy. Szkoda, że się wychylać nie można. O, jeszcze z jeden, dwa punkty życia zostały do wzięcia. Fajnie, szkoda, że mam full już. No dobra, może się przydać w późniejszym etapie.
I'm... I'm never gonna make it. You better go on without me.
Siema.
I'll just slow you down.
<laughs> Check power, check truck, do not use. Dobra. Czyli co, ja mam tam iść do niego? Słodko, tylko czy ja tu przeskoczę? A, przez okno. Chyba tutaj. Skończysz, paść pan. Nie wiem.
O, chyba nie tu pobiegłem. Zresztą mamy problem. Przycisk nie działa. Eee. Okej. Zaraz zadziała. Skończ. Zaraz ja cię tutaj podpalę. What? Zapiszmy. Muzyka nam się włączyła, jak słodko. Fajna muzyka. O, patrzcie, już mamy do przewozu części. Ładuj się, Hewik. Dobra, Hewik załadowany. Co dalej? Tu chyba. Ale ja zajrzę jeszcze wszędzie. Tak, na wszelki wypadek. Dobra, stąd przyszliśmy. Dobrze wiedzieć. Życie, życie, broń. Nasz pojazd. Drugi nasz pojazd. Aha, możemy wybrać sobie. Hmm. Hmm, trudny wybór. Wezmę ten. Wiesz, troszkę koleś mnie przerażasz. Wolę sobie zapisać. Okej. Wow, wybrałem dobrą drogę.
Hey, it's Freeman, right?
Ta.
Hold up a sec. One of your scientist pals said to give you a message.
To ja.
Uh, you're supposed to take this old rail system up to some sort of satellite delivery rocket or something. I don't know where it is exactly. The old guy was so worried about getting out alive he didn't think to stop and tell me. Anyway, the main thing is, the military aborted the launch. So when you find the rocket, well, if you find the rocket, you'll have to get up to the control room and launch it yourself. He said something about a Lambda team needing the satellite in orbit if they were ever gonna clean up this mess. Now, get going.
Słuchamy teraz, czytamy.
I'm gonna stick around and help any other stragglers.
Dobra, ale otwórz mi tutaj. Czyli coś tam z rakietą było, że... Że coś tam... Nie wczytywałem się dokładnie, tak więc wybaczcie. Dobra, małe wczytywanko. Jednego teraz się boję, co tutaj nam wyskoczy, ale tak. Na pewno e, za chwilkę kończymy, bo już dobijamy do trzydziestu minut tak czasowo e, z, bez cięć. Uwierzcie mi, dwa, ten odcinek drugi bodajże, on zajmował ponad jeden giga, ja go wrzucałem bodajże sześć albo siedem godzin. Zobaczcie, jakie to poświęcenie. Masakra. On a rail. Spoko. Znajdźmy sobie. Oj, znowu ty. Pewnie nie sam. Chociaż może i sam. A może i nie. Dobra. Ładna muzyka w tle przygrywa. Naprawdę. Postarali się chłopacy. I kobiety pewnie też. Dobrze, tak więc skończymy tutaj. Zobaczymy, co nas czeka w dalszych materiałach. A tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach. A tymczasem trzymajcie się. Pa, pa!